Witam serdecznie. Taki mały komunikat do Was, widzowie, i też do Waszych rodziców. Byłem na pogrzebie, właśnie z niego wróciłem i spotkała mnie bardzo niemiła sytuacja a propos z Wami. Musicie zrozumieć, że jak jest taka ceremonia jak pogrzeb i tym podobne, to nie wypada wchodzić na tą ceremonię za mną, jak nie jesteście z rodziny tej osoby, czy tam znajomymi, nagrywać tej ceremonii bezczelnie i podchodzić i bezczelnie i podchodzić i prosić mnie o zdjęcie. Ja mam takie pytanie, czy wy macie równo pod sufitem? Czy wy czasem nie macie wyczucia, że takich rzeczy się nie robi? Proszę was, rodzice, jeżeli mnie oglądacie, wytłumaczcie swoim dzieciom, że takich rzeczy się nie powinno robić, bo to nie ja mam ich uczyć, tylko wy jesteście za swoje dzieci odpowiedzialne i to wy powinniście je tego nauczyć. Proszę, nie róbcie więcej takich rzeczy, bo ja z takimi ludźmi nie będę robił sobie żadnych zdjęć. Pozdrawiam.